Mińsk, 14 sierpnia. Wjeżdżamy do miasta od strony lotniska. Trwa kolejny dzień pokojowych protestów zarówno w stolicy, jak i w innych miastach Białorusi. Ludzie gromadzą się przy ulicach i wiwatują. Kierowcy dołączają do nich klaksonami. Spontaniczne protesty trwają w wielu miejscach Mińska, ale dzisiaj największy właśnie się rozpoczyna pod siedzibą rządu na Placu Niepodległości. I tam właśnie idziemy.
Dziennikarze rozmawiają teraz z oficerem wojsk wewnętrznych, który zapewnił, że będzie tutaj stał, zachowywał się kulturalnie, jeżeli zebrani też będą zachowywać się w sposób pokojowy. Natomiast na pytanie dziennikarzy, czy prawdą jest, że tutaj jedzie OMON, że jest podciągany ciężki sprzęt, on mówił, że nic takiego nie ma takiej informacji. Pytał się z dziennikarzy, skąd macie taką informację, dlatego że on osobiście taką informacji nie ma i raczej starał się uspokajać nastroje nie tylko dziennikarzy, ale też osób, które do niego podchodziły. Jedziemy teraz pod areszt śledczy, jeden z tych aresztów, do którego przywożono osoby zatrzymane od 9 sierpnia. W ostatniej nocy wiele z tych osób zostało już zwolnionych, ale nadal pod aresztem czekają rodziny, znajomi właśnie na to. Czekają po to, żeby właśnie jakby przywitać swoich tych krewnych, którzy tam są więzieni. Tam jest też udzielana podobno pomoc, pierwsza pomoc medyczna i również psychologiczna, dlatego że wiele z tych osób zostało poddanych torturom w tym areszcie. No, jesteśmy teraz pod aresztem, jednym z aresztów, gdzie przywożono od 9 sierpnia, gdzie przewożono zatrzymywanych ludzi. To jest areszt na ulicy Okrestina 36. W zasadzie to są tak naprawdę dwa różne areszty, jak się okazuje, ja sam nie wiedziałem tego jeszcze dzisiaj rano.
No i tak, tutaj tu się odbywają od wczoraj takie wstrząsające sceny. To znaczy ja tutaj byłem wczoraj pierwszy raz i widziałem tutaj bardzo dużo krewnych, osób zatrzymanych, znajomych. To nawet to byli krewni i znajomi, którzy szukali tak naprawdę swoich właśnie tam synów, ojców, swoich znajomych, bo nie byli pewni, czy oni są w tym akurat konkretnie areszcie, ponieważ ja przypomnę tylko, że zostało w sumie zatrzymanych, jak się szacuje, około 7 tysięcy osób podczas tych kilku dni protestów. Czyli widzimy, tutaj jest wywieszona lista osób, które jeszcze prawdopodobnie znajdują się w tym areszcie, ale tak naprawdę tych osób może być jeszcze więcej. To, co widzimy teraz, to tak naprawdę to jest samoorganizacja społeczna. To jest to, co właśnie na Białorusi się wydarzyło w ostatnich dniach, to jest to, że oni się sami samoorganizują. Tutaj widać osoby niektóre trzymające kartki. I to są osoby, które na przykład oferują podwiezienie tym, którzy wychodzą, czyli za darmo. To są osoby, które udzielają pomocy, jeżeli chodzi o odzyskanie swoich rzeczy, dlatego że tutaj stoi wiele osób w kolejce, które przyszły właśnie po rzeczy, które im odebrano podczas zatrzymania. Tam dalej widzimy właśnie też pomoc medyczną i pomoc psychologów, którzy to jest też jakby społeczna inicjatywa właśnie, czyli mówimy o naprawdę takiej wielkiej jakby takim rezonansie społecznym, i który wywołało no, te kilka dni właśnie tego, co się działo tutaj, czyli takich scen dantejskich niekiedy i odzew jest taki, że właśnie ludzie po prostu przyszli pomagać sami z własnej inicjatywy. Czyli tu są też, mamy też pomoc w postaci jakby produktów, wody. No i cały czas jakby sporo osób widzimy, że czekamy.
Co to jest napisane?
To jest jakby właśnie podwieziemy do domu. Czyli że to jest jakby pomoc, że osoby, które wyjdą, mogą właśnie skorzystać z takiej pomocy.
Okej.
Tu mamy informację, to już jest pewnie może starsza informacja, ale że tam jest informacja o zatrzymanych, są listy tych zatrzymanych. Można telefon podładować. To jest właśnie, mi się wydaje, to co jakby wielu mówi osób o tym, że nie można jakby porównywać w żaden sposób Majdanu na Ukrainie, który się odbył z tymi protestami na Białorusi. I zapewne to jest racja, ale wydaje mi się, że jest jeden wspólny mianownik. Czyli to jest właśnie samoorganizacja, że ludzie się sami organizują, nie czekają na jakichś liderów, po prostu sami przychodzą i proponują swoją pomoc. Stoły właśnie z jedzeniem, z piciem, a tam już są namioty właśnie z konkretną pomocą, bardziej już profesjonalną.
Мне трудно сказать, радости или ужаса.
Спасибо большое. Ja powiedziałem przed chwilą właśnie, że wiele osób zwracało się o pomoc, ale to byli na przykład też rodzice na przykład tutaj zatrzymanych, czy bliscy właśnie takich zatrzymanych, którzy też jakby no, potrzebowali tej pomocy i często to jest po prostu pomoc, która polega tylko na wysłuchiwaniu jakby tych osób, ich problemów. No, mówię, że bardzo duże wrażenie robiło to, kiedy przychodzili też byli wojskowi na przykład, czy też byli milicjanci, którzy po prostu też nie mogli jakby tutaj powstrzymać swoich emocji i też potrzebowali właśnie pomocy, rozmowy przynajmniej z psychologiem. No też mówiono, że jeszcze niedawno było słychać krzyki jakieś dobiegające z tego aresztu, ale też pani psycholog, z którą rozmawialiśmy, no nie była w stanie powiedzieć, czy to były krzyki jakby ze strachu, bólu, czy też być może miejmy nadzieję, że to były krzyki po prostu szczęścia. Idziemy wzdłuż jednej z głównych dróg i Państwo chyba na pewno słyszycie, co się tutaj odbywa. Słyszymy cały czas klaksony samochodowe, to jest ten dźwięk, który no, po prostu jest chyba głównym jakby dźwiękiem w Mińsku od paru dni.